Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami, ile spotkań, ile rozstań, ciężkich godzin w szkolnej ławie. I znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu. Ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń, ile chlebów rozkrajanych, pocałunków schodów książek. Oto był nasz dzień codzienny, nasze małe budowanie, trud uparty i niezmienny, nieustanne kształtowanie. Słońce wschodzi i zachodzi, drzewa kwitną, liście ronią. My strumień rzeczywistości kształtujemy naszą dłonią. Z dnia na dzień tkaninę tkamy, wzorzystą dla pokolenia. Chcielibyśmy szkolne chwile ocalić od zapomnienia.
Postanowiliśmy przypomnieć Wam, drodzy maturzyści, kilka sytuacji, które miały miejsce podczas Waszego pobytu w szkole. Zobaczcie, jak będziemy Was pamiętać.
Nie ma dzwonków, szóstek i pał i wkuwania matmy po nocach. Ma być wszystko to, co bym chciał. Złoty piasek i wiatr we włosach.
Tyle radości i łez i spełnionych marzeń nadziei, ale wszystko, co przed wami jest, nie radością słonecznych niedzieli, ale to już było i nie wróci więcej.
I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za wami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteście tacy sami.
Były spotkania imprez i przyjemne przerwy przyjaźnie. Kto wie, w życiu jest, że w tych paczkach czujemy się raźniej.
Życie studenckie już was pełne wyzwań i nowych wrażeń, ale czasem wrócicie i tak do swej klasy i do szkolnych marzeń. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za wami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteście tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za wami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteście tacy sami.
Znowu minął kolejny dzień, pieśń śpiewa pieśń o wolności. Wokół zieleń, słońce i cień, I właściwie już nikt nie złości.
Było tyle radości i łez i spełnionych marzeń nadziei, ale wszystko, co przed wami jest, tchnie radością słonecznych niedzieli. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za wami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteście tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za wami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteście tacy sami. Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za wami. Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteście tacy sami.